My też pastuszkowie, nie tylko królowie, na wozie, na wozie. Jedziemy z kapelą, niech nas rozweselą na mrozie, na mrozie, na mrozie, na mrozie. Graj, mówi Jezus, Bartku swoje, stój dziecię, tylko was wystroję i smyczek, i smyczek.
Zanim tą radosną nowinę powiemy, wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyli do nas. Bo rzeczy ciekawe będziemy mówili, co się działy dawno. Baczcie tylko pilnie nadstawiać nam ucha, żeby co mówimy dobrze było słychać. Oto się Bóg Ojciec zlitował nad światem. Zesłał Syna swego, stał się nam bratem, aby nas wykupił od grzechu Adama, byśmy byli mogli przejść przez nieba bramy. Powiemy dziś Państwu, w jakim przybył stanie i kto przybył pierwszy na to powitanie i jakie ofiary dla Pana złożyli. Wszyscy to ujrzycie, jakbyście tam byli. Niedaleko miasta.
Bartek sobą troska, że nie ma i woska na smyczku, na smyczku, na smyczku, na smyczku, a nie myśląc wiele, przez ogonko byle do szyku, do szyku, do szyku, do szyku. Jak zarżnie swoje szałamaje, aż Jezus paluszkami łaje powoli, powoli.
Korony.
Trzeba iść tak szarze ścieżeczką, ścieżeczką, Jezus druga wielką, daj im koneczką i smyczką, i smyczką, i smyczką. Dziękuję Panie pastuchy na naszym do gardła swe brzuchy. Chwała Tobie, Panie.
Na początek.